Witam szanownych widzów kanału Skydive Atmosfera. czternastego grudnia w niedzielę doszło do wypadku, w którym dwójka doświadczonych skoczków splątała się ze sobą i uderzyli w ziemię z dużą prędkością. Zginęli w tym wypadku. Wypadek miał miejsce we Włoszech, w Skydive Fano, w malowniczo położonej strefie zrzutu nad Adriatykiem, dość rozpoznawalnej. Skakali w jednym, w jednym wylocie, przy czym skoczek, który miał siedemdziesiąt lat, który miał dwa tysiące skoków y, naskakanych przez trzydzieści lat, ten skoczek skakał w pierwszej grupie, natomiast y, kobieta skakała jako przedostatnia albo ostatnia, powiedzmy w ostatniej grupie, dlatego że robiła akurat, filmowała tandem. Około sześć tysięcy skoków, sześćdziesiąt trzy lata, nie wiem jak długo w sporcie, natomiast traktowana była jako legenda tej strefy, jako osoba, która była z tą strefą związana od dekad. Wydawać by się mogło, że jeżeli skakali w takiej kolejności, w której ona wychodziła ostatnia i otwierała po tandemie, a skoczek skakał pierwszy, trudno mi jest teraz powiedzieć, jaki, jaki skok wykonywał, czy to był skok na formację płaską, co mogłoby tak być, albo formację trakową, przy czym wiek wskazywałby raczej na to, że skłaniałbym się ku temu, że była to płaska formacja. Natomiast co jest dla mnie dziwne, to dziwne jest to, że to właśnie ten skoczek, który skakał pierwszy, od góry, od tyłu uderzył na swoim spadochronie w, w kamerzystkę, która była już na prostej do podejścia, na kilkudziesięciu metrach, mówi się około trzydziestu do pięćdziesięciu metrach, kiedy nastąpiła kolizja. W wyniku tego uderzenia oba spadochrony splątały się, oba spadochrony złożyły się, nie, nie miały już możliwości uratowania tych skoczków, uderzyli w ziemię. Jedna osoba zginęła od razu, a druga osoba niedługo potem. Co już mniej więcej wiem, to jest to, jaki manewr został wykonany przez skoczka, który uderzył w spadochroniarkę od tyłu. Przy czym oczywiście dla osób, które są niezorientowane, jeśli chodzi o spadochroniarstwo, chociaż można by czasami odnieść wrażenie, że skoczkowie latają jak muchy nad jakimś, jakąś substancją, która je przy, przy, przyciąga im ich uwagę, to jednak mamy zasady latania i mamy zasady zachowywania separacji pionowej, mamy zasady tego, kto ma pierwszeństwo. Pierwszeństwo ma osoba, która jest z przodu i niżej. W związku z tym tutaj w tym wypadku była to kobieta, ona, ona podchodziła na, na prostej, była już na prostej do podejścia, natomiast skoczek wykonał manewr i to jest, tutaj bym na to położył szczególny nacisk. Zrobił manewr, który jest zakrętem o sto osiemdziesiąt stopni.
Czyli wykonał manewr w przestrzeń, której nie widział. Pytanie jest oczywiście, pozostaną pytania i ci, co czekają na raport, mogą sobie poczekać. Ja też poczekam, jeżeli będzie taki raport. Jaki był kask na przykład? W jakim kasku skakał ten skoczek? Co robił? Jaki ma, wiadomo było, że miał spadochron około stu siedmiu do stu sześciu stóp kwadratowych, co przy jego wieku, przy dwóch tysiącach skoków, wydaje mi się dość agresywnym wyborem, ale być może, być może mu pasował. Natomiast przy sto, robiona sto osiemdziesiątka na tak małym spadochronie powoduje, że skoczek nabiera dużo prędkości, ale najgorsze jest to, że wykonuje manewr w przestrzeni, której nie widzi. Mówi się o tym, że manewry powinniśmy wykonywać w zakresie o dziewięćdziesiąt, nie? Czyli jeżeli chcemy skręcić o dziewięćdziesiąt stopni w którąś stronę, to wcześniej możemy tam spojrzeć. Jeżeli odwrócimy głowę mniej więcej o dziewięćdziesiąt stopni przy normalnej ruchomości naszego karku, to jesteśmy w stanie widzieć do stu trzydziestu pięciu stopni i mamy pewną przestrzeń, martwe pole, które jest z tyłu i to martwe pole jest niezwykle niebezpieczne. Przy sto osiemdziesiątkach właśnie kończy się manewr przy największej prędkości spadochronu i kończy się on w tej przestrzeni, która jest martwym polem. Dlatego sto osiemdziesiątki są unikane przez skoczków, którzy uczą się słupować i znowu jest wielokrotność dziewięćdziesięciu. Już trzysta sześćdziesiątka jest lepszym rozwiązaniem, dlatego że będziemy kończyli manewr napędzania na tym samym kierunku, na którym go rozpoczęliśmy, czyli widzimy, co przed nami jest. Można powiedzieć, że zasady, które są latania na czaszy, które mają nas ochronić i mają spowodować, że nie odniesiemy żadnej krzywdy, polegają na tym, żebyśmy upewnili się, czy tam, w, tą, w tym kierunku, w którym zamierzamy zmienić, skręcić, czy tam jest wolna przestrzeń. Być może nawet przed tym, przed tą zasadą umieściłbym jeszcze jedną, która czasami spotyka się z niezrozumieniem, ale jest zupełnie sensowna. Jeżeli się nad nią zastanowicie, to ona wcale nie jest głupia, jest bardzo dobrze przemyślana. Mianowicie wykonujemy najmniejszą liczbę potrzebnych manewrów podczas latania na czaszy dla naszego własnego dobra, dlatego że za każdym razem, kiedy zmieniamy kierunek, powstaje większe ryzyko tego, że coś się stanie. Zwiększamy prędkość kątową i zwiększamy, zwiększamy prędkość, która będzie energię impaktu z, przy kolizji. W związku z tym jesteśmy dla nas samych jest ważniejsze, żebyśmy latali jak najmniejszą liczbą manewrów podczas, podczas opadania na spadochronie, ale dla innych skoczków również jest łatwiej ocenić, łatwiej przeprowadzić kalkulację ruchu w przestrzeni, jest łatwiej dopracować separację pionową. Separacja pionowa jest kolejną regułą i zasadą, która nie jest popularna, a powinna być popularna, czyli dbamy o to, że jeśli musimy lądować w tym samym miejscu, to żebyśmy lądowali w tym miejscu w odstępach czasowych, czyli wcześniej, żebyśmy sobie zbudowali w powietrzu pomiędzy sobą, pomiędzy skoczkami separację pionową, tak żeby podchodzić do lądowania po kolei. To jest też bardzo istotne. I tutaj do separacji pionowej będzie oczywiście przydatna kolejność wyrzutu i będzie przydatne to, żeby i fundamentalna zasada budowania wyrzutu jest, polega na tym, że skoczkowie, którzy skaczą na końcu, otwierają wyżej spadochron od tych, co skaczą na początku, co sprzyja zachowaniu prawidłowej separacji pionowej, bo do tego się nakłada jeszcze separacja między grupami, czyli ile sekund pomiędzy kolejnymi grupami będzie od, od wyjścia z samolotu. No i dochodzi do tego jeszcze taka kwestia, że bardzo często te, ci skoczkowie, którzy skaczą i otwierają wyżej, mają też większe spadochrony. W związku z tym te spadochrony wolniej opadają w powietrzu i możemy sobie przygotować odpowiednie podejście do lądowania. Oczywiście zawsze pojawią się osoby, które będą zaburzały ten porządek i na przykład będą chciały na dużych spadochronach, które można wykorzystać do dłuższego szybowania, będą robiły zwitki, żeby być szybciej na dole, ale w tym akurat, w tym akurat miejscu coś mi nie pasuje. Dlatego, że jeśli by to była formacja płaska, to bardzo często otwiera się w formacjach płaskich w sposób zdyscyplinowany, ale dość nisko. Chyba że, form, chyba że formacja jest duża, to też, też się dba o to, żeby była odpowiednia separacja między spadochronami przy otwarciu. I z, z tandem kamerzyści otwierają relatywnie wysoko. W związku z tym nie, jak pierwszy, pom-, pierwszy pomysł, który miałem odnośnie tego wypadku, właśnie miał odwrotny scenariusz, że to kamerzystka wpadła w osobę, która była jako, jako pierwsza w wyrzucie. Z tego co wiem, właśnie tak nie było. Więc zastanawia mnie i jak się dowiem, to oczywiście z wami się podzielę. Rzadko aż tutaj przylatuje samolot, ale centralnie mi tutaj leci nad, nad tym. Cały czas strefa działa. To jest strefa zimowa, ja tylko nie działa. W związku z tym dziwi mnie zaburzenie tego, że to skoczek, który był pierwszy, uderzył w, w czaszę od góry spadochroniarki, która skakała jako w, w ostatniej grupie. To, w jaki sposób rozpędzamy spadochron, jest kluczowe, jeśli chodzi o przeżycie. Zastanawiam się, do którego roku swojego własnego życia i w którym roku swojej kariery będę lądował już nie rozpędzając spadochronu, tylko lądował z prostej. Biorąc pod uwagę to, że również podlegam prawom natury, których będzie mi się coraz bardziej pogarszał refleks. W związku z tym reakcje, które będę miał przy podejściu do lądowania, będą inne niż miałem i pamiętam, jakie miałem. Będę też z wiekiem, nie, nie, nie patrząc na to inaczej, będę też z wiekiem być może stanowił przeszkodę coraz większą dla osób, które skaczą i latają, podobnie jak kierowcy, którzy mają pewien, są w podeszłym wieku. Oczywiście nie, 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 nie jeżdżą tak jak brawurowo, jak osiemnastolatkowie, oczywiście w czarnych B M W, ale też zaczynają stanowić pewne mm, utrudnienia w płynności ruchu na ulicy i Nie chciałbym mówić, że wiek w tym wypadku, w wypadku tego wypadku miał e, kluczowe znaczenie. Raczej powiedziałbym, że skłaniałbym się ku temu, że wiek, z wiekiem również zaczynamy robić i być przekonani do tego, że manewry, które wykonujemy, są jedynymi, które są prawidłowe i wszyscy je znają i wszyscy to robią, tak samo jak włączamy się do ruchu zawsze w tym samym miejscu, więc wszyscy na drodze powinni wiedzieć, co my robimy. Może być tak, że przestajemy być elastyczni, jeżeli chodzi o kwestię naszych decyzji. Na pewno w tym wypadku kluczowe było to, że sto osiemdziesiąt. Ten manewr powinniśmy wziąć pod uwagę jako skoczkowie, mniej doświadczeni, bardziej doświadczeni, jest straszny. Jest straszny na małej wysokości. Na małej wysokości dlatego powinniśmy być przekonani, że wokół nas nie ma skoczków. Jeżeli istnieje ryzyko tego, że przelatujemy przy jakimś skoczku, istnieje jakiekolwiek ryzyko, lepiej wylądować kawałek dalej. Jest też wspaniałe powiedzenie spadochronowe, że lepiej kawałek się przejść, niż być przewiezionym ambulansem. Tutaj w tym przypadku również są inne środki transportu, które używa się w momencie, kiedy już ambulans nie może podjąć takiej osoby, która wykona manewr, powiedzmy, krytyczny. W związku z tym separacja pionowa i ewentualnie odrębne miejsca do lądowania. Tutaj też dziwne znowu jest, dlatego że zazwyczaj jest tak, że tandemy lądują w odseparowanym miejscu, najczęściej przed, wido- przed widownią, w związku z tym tam, gdzie lądują, tam, gdzie to będzie napędzało dalej ten biznes, tam też lądują kamerzyści, żeby uwiecznić lądowanie, więc dobrze by było odseparować lądowisko, tak żeby w tym miejscu nie lądowali ni skoczkowie. Z, z tego również powodu, że tandemy lądują jak święte krowy. Nie? Łamią często zasady, które obowiązują normalnych skoczków, bo nienormalni skoczkowie, jakim są tandem piloci, mogą sobie pozwolić na więcej. Jeśli bym dowiedział się czegoś więcej na temat tego wypadku, to oczywiście pozwolę sobie yy, nagrać. Nie wiem, w jaki sposób wygląda kwestia analizowania wypadków spadochronowych we Włoszech. W Hiszpanii na przykład nikt się tym nie interesuje i ktoś, kto oczekuje na raport wydany przez jakieś na przykład stowarzyszenie albo coś, jeżeli chodzi o Hiszpanię, no to sobie może długo czekać, bo się nie doczeka. Jeżeli, jeżeli jest coś potrzebnego, to, to, to analizuje to Guardia Civil, analizuje to sąd, analizują to eksperci, natomiast badane są wypadki lotnicze, a spadochroniarstwo nie jest traktowane jako lotnictwo, tylko jest traktowane jako sport amatorski. Więc nie wiem, jak jest to, jak, jak jest we Włoszech. Jeżeli bym się dowiedział więcej, interesuje mnie kilka kwestii, mianowicie co ten skoczek robił podczas swojego skoku, jaki był plan jego skoku, jakie ewentualnie było rozejście, jaki był porządek lądowań na, na strefie, to by mnie też bardzo interesowało, jakiego rodzaju kask nosił i w jaki sposób ten kask nosił, dlatego że często jeżeli chodzi o utrudnienie pola widzenia, to jest kwestia tego, jak są zakładane kaski. We Włoszech są popularne kaski Z jeden Parasport, które są noszone w sposób nonszalancki, który przemieszczona część żuchwowa jest aż do nosa, w związku z tym mamy ograniczone pole widzenia w dół.
a nasze oczodoły z kolei ograniczają pole widzenia do góry. I chociaż na boki dobrze widzimy, to w niektórych, w niektórych układach, w których patrzymy się nie w to miejsce, dokąd lecimy, tylko w to miejsce, gdzie mamy wylądować, to może być problem również to, w jaki sposób, w jaki sposób nosimy kask do, do skoków. W związku z tym interesują mnie też takie kwestie. Jeżeli się tego dowiem, to albo dokręcę film, albo teraz, podobnie jak z niektórymi filmami robiłem, do tego filmu również piszę tekst na bloga i ewentualne rzeczy, które się będą aktualizowały, będę dopisywał na blogu jako informacje, które kogoś bardziej interesują. Chciałbym, żeby skoczkowie zapamiętali taką rzecz. Możemy się bardzo przygotowywać indywidualnie do swojego bezpieczeństwa, ale nie skaczemy sami. Dlatego wiele rzeczy, które są na strefach zrzutu i to, co się dzieje na strefach zrzutu, to są zasady, które mają uchronić nas przed tego rodzaju zdarzeniami, czyli to, w jaki sposób budujemy ścieżkę podejścia do lądowania, to, w jaki sposób respektujemy ustawienie strzały, to, w jaki sposób respektujemy nierobienie spiral i wykreowanie sobie wystarczająco bezpiecznej separacji pionowej, to, jak znajdziemy sobie miejsce lądowania, ewentualne alternatywne, a niekoniecznie tam, gdzie lądują wszyscy, to wszystko może decydować o tym, że przeżyjemy w danym danego dnia. W tej akurat sytuacji, która nastąpiła, nie pasuje powiedzenie, które zwykle w spadochroniarstwie pasuje odnośnie kolizji, że potrzebne są do kolizji dwie osoby, ale wystarczy jedna osoba, żeby tej kolizji uniknąć. Wszystko jest w porządku, ale jeżeli jest tak, że atak następuje zupełnie z pola, którego nie widać, czyli za nami, od góry, to jest pole, którego zasłania nam czasza, nie jesteśmy w stanie uchronić się przed tym, przed tą kolizją, bo zwyczajnie jej nie widzimy. Mam nadzieję, że nikomu z Was się to nie zdarzy. Oczywiście mam też nadzieję, że mi też się to nie zdarzy. Cały czas mam swoje lęki, rozglądam się i wykorzystuję na maksa ruchomość swojej szyi, aby widzieć przed lądowaniem, co się dzieje dookoła. Trudno jest i coraz trudniej jest zimą latać, dlatego że przyjeżdżają na strefę ludzie, którzy nie znają tej strefy i latają według reguł, które poznali na, na, na strefach, które mieli małe samoloty. I zimą jest pewna specyfika wypadków odrobinkę inna niż latem albo w sezonie, kiedy jest stała ekipa na tym lotnisku i tylko osoby, które znają wszystko, co tam się dzieje. Akurat tutaj prawdopodobnie te dwie osoby, jedna na pewno, czy druga trudno mi jest powiedzieć. Też jakbym się dowiedział, to oczywiście to dopiszę. Gdybyście wy się czegoś dowiedzieli, również napiszcie albo w komentarzu, albo na blogu spadochronowym, na którym ten wypadek opiszę. Zapraszam do kolejnych filmów. Mam nadzieję, że to nie będą filmy, które dotyczą takich zdarzeń jak to. O wiele lepiej się opowiada, o wiele lepiej się tłumaczy, kiedy jest wspaniale przygotowany raport ze zdarzenia, w którym nie doszło do wypadku śmiertelnego, a który porusza bardzo ważne kwestie bezpieczeństwa. Życzyłbym sobie, żeby takich materiałów było więcej i są one dla mnie przyjemniejsze i wygodniejsze do pracy i dla Was, jak myślę, również. Zapraszam do kolejnych filmów i już tutaj daję spoka i za chwilę wyłączam.
Oh my.